Dziś czuję się o wiele lepiej, mamy godzinę 16. Ja już wróciłam z koni około godziny, no przed 14 gdzieś wróciłam i jakby nagrałam wam troszeczkę rzeczy w stajni, ale się nie przywitałam, więc dzień dobry. Proszę bardzo, macie tutaj mój dzień w stajni. Jestem już po skokach, pewnie słyszycie konie, które sobie żują marchewki. Zostaw mój telefon. Proszę bardzo. Jeździłam dzisiaj na Siwuni, Siwunia sobie je marcheweczki. I była dzisiaj bardzo grzeczna i bardzo ładnie skakała. Mam pewnie jakieś filmy, więc wstawię i damy jej teraz... Zostaw! Zostaw! Damy jej teraz cukier. Konik był dzisiaj bardzo dobry, troszeczkę się spocił, ale nie jest aż tak źle, żeby zakładać dereczkę, bo dzisiaj jest nawet spoko pogoda. Oj, oj, ale prześwietliło. Trochę brudna szyba, ale ostatnio była myta. Jeździliśmy dzisiaj na hali, bo jest najpierw było ładnie, a później się rozpadało. I no. Nie fajnie.
Dobrze, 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 wspaniale. Okej, popraw sobie jak chcesz. Poprawię. Dobrze, dobrze.
Znowu to samo.
Jeszcze raz, Magda. Dobrze, jeszcze raz tak samo. Dobrze, bardzo dobrze. Idziemy, idziemy. Dobrze, no tak się zdarza. Tak, dobrze, dobrze, bardzo fajnie.
Ogólnie teraz uznałam, że sobie pooglądam YouTube'a. Oglądam taką jedną dziewczynę, którą tak bardzo lubię, jakby to są moje ulubione vlogi. Ja ogólnie vlogów nie lubię, znaczy nagrywam vlogi, ale no, więc jakby Pantinka i jej vlogi to jest mistrzostwo. Jakby ja bym chciała robić tyle rzeczy, co ona robi na swoich vlogach. Ona idzie sobie na plażę, bo ma blisko. Ja też chcę mieć plażę obok siebie. Jakby kto by nie chciał. Wolicie plażę czy jakby może góry? Nie wiem, może ktoś lubi góry, ale ja nienawidzę gór.
Nie lubię gór. Kiedyś jeździłam w góry i teraz już nie lubię gór. Napisałam do jednej osoby z klasy, żeby wysłała mi lekcję i na szczęście się udało, powiedziała, że to zrobi. I w ogóle chyba nie mówiłam, ale wczoraj już nie miałam siły, żeby to wszystko ogarniać, jeśli chodzi o zaległe lekcje, więc zrobię to dzisiaj wieczorem albo może jutro. Jutro jest jeszcze niedziela, więc trochę mamy czasu. I w ogóle chciałabym opowiedzieć jedną sytuację, ale to za chwilę. Ogólnie można powiedzieć, że jestem jeszcze troszeczkę pasożytem. Chociaż nie wiem, czy bym siebie tak wolała nazywać, czy raczej po prostu córeczką, ale na konie wożą mnie moi rodzice. A przynajmniej jak nawet jeździliśmy do szkoły, to mnie stamtąd odbierali, bo nie było autobusów. No ale jakby oni chcieli się przeprowadzić na wieś, no to mają za swoje, no. <laughs> Znaczy, ja nie mam im za to za złe, bo tu naprawdę się świetnie mieszka, ale no transport taki troszeczkę jest problematyczny. I ostatnio tato wysłał mi na Messengerze link do hulajnogi elektrycznej i się pyta: hej, chcesz hulajnogę elektryczną? Będziesz mogła sama sobie jeździć w ciepłe dni do stajni. Albo do Julki. No do Julki właściwie to też bym mogła jeździć. I ja miałam takie... Chyba już mi się znudziło wożenie mnie gdziekolwiek, jakby... No, <laughs> chyba chcą mi coś przez to przekazać. Ogólnie to takie hulajnogi elektryczne są w większości, bo pewnie są jakieś wyjątki, są na kartę rowerową. A ja mam kartę rowerową, bo kiedyś tam zdawałam. W ogóle moje zdawanie karty rowerowej było śmieszne, więc jeśli chcecie to usłyszeć, to give me a sign. So, no, <laughs> właśnie jakby było bardzo śmiesznie, bo był fuck up, ale o tym może kiedy indziej. Więc no, mam nadzieję, że się nigdy nie wyrypię albo jakieś auto we mnie nie wjedzie. Jej, bo jednak te nasze polskie drogi, tym bardziej na wsi. Dziury i wertepy, i popękania, i korzenie, które są pod asfaltem i wypychają asfalt do góry. Po prostu ja się boję o własne życie. A tak jeszcze jak już gadamy, to jeszcze wtrącę, że właśnie mi się załadował film na YouTubie i idę robić miniaturkę i zapewne wleci... No zaraz, bo mi jakoś tak nie zależy, żeby one wlatywały o pełnych godzinach, co pewnie już zauważyliście. Więc ja to wstawiam, jak po prostu mi się skonwertuje. A mi się to długo konwertuje, bo mój internet jednak to miela trochę. Moje filmy trwają 8 minut, Jezu. Co mi kupili, jakby... Wow! Nie wiecie, jak bardzo się cieszę, okej?